Hej, hej, mali odkrywcy tajemnic! Witajcie w opowieściach z dreszczykiem. Dziś opowiem wam historię dzielnego rycerza Godfryda. Gotowi? No to zaczynamy! Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami, w królestwie, gdzie wiatr pachniał miodem i dymem z ognisk, żył sobie dzielny rycerz o imieniu Godfryd. Miał lśniącą zbroję, miecz ostrzejszy niż ząb smoka i serce odważne jak 100 rycerzy razem wziętych. Choć wiele razy stawał do walki z potworami i smokami, nigdy nie zapominał, że prawdziwa odwaga to nie tylko siła, to także rozum i serce. Pewnego wieczoru, gdy słońce leniwie chowało się za wzgórzami, Godfryd został wezwany na dwór przez samego króla Mikołaja. Król miał długą brodę, uśmiech pełen dobroci i poważne zmartwienie na czole. Godfrydzie, mój najlepszy rycerzu, zaczął król. W wiosce Dąbrówka dzieje się coś bardzo niepokojącego. Od kilku tygodni przychodzi tam wielki niedźwiedź. Wykrada jajka z kurników, straszy ludzi, przewraca beczki z miodem i depcze pola z marchewką. Mieszkańcy są przerażeni, musimy im pomóc. Godfryd skinął głową. Rozumiem, wasza wysokość. Wyruszę o świcie. Król spojrzał mu w oczy. Uważaj, rycerzu. Ta bestia ponoć nie boi się niczego. Nazajutrz, zanim koguty zapiały, Godfryd wskoczył na swojego wiernego rumaka i ruszył ku wiosce. Droga prowadziła przez lasy pełne cieni, a drzewa szeptały tajemnicze opowieści. Ale Godfryd się nie lękał. Znał już niejeden szept i niejeden cień. Gdy dotarł do Dąbrówki, mieszkańcy czekali na niego w napięciu. Byli to ludzie prości, chłopi, pasterze i piekarze. Ich twarze były zatroskane, a oczy pełne strachu. Panie rycerzu, powiedział stary chłop Bartłomiej, ta bestia przychodzi zawsze nocą, od strony Wielkiego Boru. Zostawia ślady łap, wielkie jak pokrywki od garnków. Boimy się tam iść. Godfryd spojrzał w stronę, z której przychodził niedźwiedź. Wysokie drzewa gęsto stały, a cisza była tam gęsta jak śmietana. Pokażcie mi te ślady, rzekł. Chłopi zaprowadzili go na skraj lasu. Rzeczywiście, na błotnistej ścieżce odciśnięte były ogromne łapy. Coś ciężkiego i wielkiego tu chodziło. Wyruszę tam o świcie, powiedział Godfryd. A wy zostańcie w wiosce.
Nazajutrz słońce ledwo zaczęło malować niebo na różowo, a Godfryd już był w drodze do boru. Miał przy sobie tylko miecz, mały chleb i bukłak z wodą. Szedł ostrożnie, krok za krokiem, nasłuchując każdego szelestu. Las był cichy, ale niespokojny. Gdzieś w oddali słychać było pohukiwania, a liście szeleściły same z siebie. Nagle trzask. Godfryd zamarł. Spojrzał w prawo, nic. Spojrzał w lewo, też nic. Ale coś go obserwowało. W końcu dotarł do jaskini. Była ogromna, z wielkim wejściem. Wokół niej porozrzucane były skorupki jaj, resztki warzyw i kości z ryb. Godfryd uniósł miecz i wszedł do środka. I zobaczył niedźwiedzicę. Była ogromna, z gęstym futrem i oczami, które nie były wcale wściekłe, tylko zmęczone, a obok niej trzy małe niedźwiadki, malutkie, rozbrykane i wesołe. Jeden podskakiwał w miejscu, drugi gramolił się po brzuchu matki, a trzeci próbował zjeść własną łapkę. Godfryd opuścił miecz. A, więc to o to chodzi, szepnął. Niedźwiedzica spojrzała na niego. Nie ryknęła, nie ruszyła się, tylko lekko pochyliła głowę. Rycerz zrozumiał. Kiedy wrócił do wioski, mieszkańcy wybiegli mu na spotkanie. Czy zabiłeś bestię? Zapytał młody piekarz. Godfryd podkręcił głową. Nie, bo to nie jest żadna bestia. To matka, która próbuje przeżyć. Jej dzieci są głodne, a ona nie chce wam szkodzić. Po prostu nie ma wyboru i kradnie. Chłopi popatrzyli po sobie. Ale co mamy robić? Rycerz uśmiechnął się. Macie dobre serca. Po prostu zostawiajcie jej trochę jedzenia. Jajka, mięso, warzywa. To, co wam zostaje. Wieczorem, na tej ścieżce, gdzie przychodzi. Ona nie zrobi wam krzywdy, jeśli zrozumie, że nie musi kraść. Od tej pory co wieczór chłopi zostawiali jedzenie na skraju boru. Niedźwiedzica przychodziła cicho, brała tylko tyle, ile potrzebowała i wracała do jaskini. A jej dzieci rosły zdrowe i silne. Rycerz Godfryd wrócił na dwór króla Mikołaja, ale wieść o jego mądrej decyzji rozniosła się po całym królestwie. Od tej pory nazwano go nie tylko odważnym, ale i mądrym rycerzem. I tak dzięki sercu i rozwadze wszyscy żyli długo i w pokoju. Podobała wam się ta historia? Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał. To bardzo pomoże w jego rozwoju i w stworzeniu dla was kolejnych opowieści z dreszczykiem.